No witam, leży jakaś tyczka. W starym ogrodzeniu zwalonym. Dziwne, że nikt nie obszedł. Widać tu już z 2-3 lata. O, to nie jest taka mała. 3 z dziesiątek najmniej. I to nie z tych łąkowców. No taki kurde dość. Około 2 kilo. Ciekawy byczek. No z 2 lata. Na słońcu złapał zieleń, ale tu jeszcze kość zdrowa. Piękna tyka, kurde. Ale się udało. Na chwilę wypadłem, bo deszcz lał z rana, załamany. Miałem być w ogóle w górach. To tak w połowie drogi się zatrzymałem. I jest tyka. Ale się udało. Super. Pięknie. Pozdrawiam, hej.